Chciałem poruszyć jedną kwestię. Mianowicie, jeśli kupujesz chleb za 5 kun, dobra, czy za 4 kuny, czy za 6 kun, 6 z kawałkiem, 6,30 na przykład, to nie licz na to, że dostaniesz resztę. Że na ogół wydają tak, że jedna, dwie kuny mniej wydają na kasie. Także tak to wygląda tutaj w Chorwacji. Jest napiwek za cokolwiek, ale jest napiwek, nie informując nas, że jest napiwek, co nie? Dajemy napiwek. No trochę małe zdzierstwo, takie oszukaństwo, co nie? Na przykład teraz kupiłem chleb tostowy, bo nie było innych, bo jest niedziela. Tościka. Tylko niestety tościka, bo szukaliśmy innego chleba, szukałem innego chleba. Za 5 kun. Dałem 50 kuna. Patrzę teraz, w tym momencie patrzę i ten chleb kosztował mnie zamiast 5 kun, nagle mnie kosztuje 8 kun. No niestety, widzicie Państwo. Kombinują jak mogą. Oczywiście dostałem paragon, że 5 kun kosztował. No. Życie. Także trzeba uważać, albo się z tym pogodzić. Wyspa Hvar. Dalej jesteśmy w Jelsa. Park jest naprawdę atrakcyjny, romantyczny. Ma coś w sobie, naprawdę. Podoba mi się ta mieścina. Wyjątkowo polecam. Ma klimat, po prostu ma klimat, ma pewną specyfikę. Czujesz to. Po prostu to czujesz. Mówię, wielkie wow. A tam daleko, daleko w dali Makarska i góry.
Wiedziałem.
Seks jest tak dobry jak nurkowanie pod wodą, tak?
Nie, nurkowanie jest tak dobre jak seks.
Uznałbym inaczej, ale porównałbym inaczej. Żegnamy.
Jak możesz porównać, jak nigdy nie nurkowałeś?
Ha, dlatego bym porównał inaczej. Ha. Nurkowałem, sorry, ale Gregory, nurkowałem z maseczką. Nie wiem, gdzieś tam nurkowałem. Żegnaliśmy Jelsę. Idziemy w kierunku Werbska. Kierujemy się tam. Pozdrawiamy zioma, który tutaj to nalepił. Co jest napisane? Porażka tylko wzmacnia, a wygrana uspokaja.
Psycho Sharks.
No dokładnie.
To z Chorzowa chyba koledzy byli, bo widzę.
Chorzów?
No jest napisane KS Ruch Chorzów.
Chorzów, ruch Chorzów, tak. Pozdrowienia z Chorzowa, warszawiacy pozdrawiają. Ale sami swoi. Chciałbym tu mieszkać. Chciałbym, chciałbym. Chciałabym, chciała. No mega. Naprawdę. Panie, co pan sprzedaje? Miód?
Pracować.
Miód, ryba?
Ja sprzedaję szczęście.
Szczęście pan sprzedaje?
Tak jest.
Gdzie to szczęście? Gdzie ono jest? Tu?
No to najpierw trzeba zapłacić, żeby zobaczyć.
Ile kuna?
2 miliony.
Ho, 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 panie, spieprzaj pan!
No to jest droga ekskluzywny towar.
Spieprzaj dziadu!
Ekskluzywny towar.
Oh my god, oh my god, 2 miliardy, 2 miliony.
Miliony, miliony. Po taniości, promocji.
Miliony. Po taniości. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Przemyślę to. Moi drodzy przyjaciele, czyż to nie cudne miejsce? Na mieszkanie, na życie, na bycie sobą? Siema! <laughs> Sami miejscowi tutaj, to nasza wyspa jest, no. <laughs> Idziemy dalej. Moi drodzy, żyjemy, kurde, w świecie bananowców. Zobaczcie to z bliska, jak wyglądają bananowce, bo niektórzy nie wiedzą, jak wyglądają bananowce. Tak wyglądają banany. Drzewo, które rośnie wiele lat i wydaje tylko raz owoce w życiu. Tylko raz banany wydają. A tutaj co mamy? Mamy tutaj granaty. Tak wyglądają granaty, proszę Państwa. Tak wyglądają granaty.